Już? Behind the scenes. Mrozo czyści buta. Buty. Idziemy nagrywać.
Normalnie Spielberg, po prostu Spielberg.
Tak. Siedziałem wczoraj do wpół do drugiej, pisząc scenariusz. Zobaczymy, co z niego wyjdzie.
A gdzie się mam z tej strony mrożon?
Nie ma, bo to jest inny typ materiału. To jest behind the scenes. Ale weź mnie na środku, bo nie jestem na środku kadru. Boże.
Jesteś?
Jestem na środku kadru teraz, tak? Na pewno.
Tak. No kurwa zobacz.
Gimnazjum imienia Jana Pawła II w Działoszynie, ujęcie pierwsze. Masz, dałbym ci klapsa, ale... <laughs> Ale klaps taki. Tylko chciałem klapsa powiedzieć, bo to tak brzmi śmiesznie.
Ach.
Tylko czemu wiatr wieje?
Operator roweru.
W 2000.
Czemu wiatr wieje w 2002?
Nie, nie.
No, zamknę drzwi, żeby wam tu nikt nie wyłaził i nie przeszkadzał.
Nie, nie, no to spokojnie, za chwilę.
Nie wyłaził.
Wyłażą? Ujęcie szóste. Dobra, niech będzie, kurwa, jebać to.
Siebie.
Jaki ty masz znajomość do zapamiętywania twarzy, słuchaj. Aż podziwiam. No come on, come on, bo będziecie w making offie. No weź mi stąd, bo mi twoja łapa tyle. Nie, to jest koniec.
Sorry, wybacz. I schodzimy ze schodów naszej kamery poszedł do góry.
Tak? To spoko.
To chodź za nim.
Idziemy za nim. Jaka nowoczesna szkoła, no proszę, proszę. Zaskoczę cię, to jest stołówka, słuchaj, więc tu raczej jest jedzenie. Dzień dobry. Jak szkoła wygląda i tylko tyle. No jak, no bardzo ważne miejsce w szkole, no. O jak tu fajnie, tu też na karteczki było, słuchaj, jak za komuny. A tutaj Oskar T., co ty robisz? Dlaczego kradniesz kafelki? W biatlonie. Razem... Byłem tam razem z tą, jak to było?
Z Justyną Steczkowską.
Steczkowską. Jest! Woo! Udało się! Udało się! <laughs> Pokaż, jakie mamy ładną teczuszkę. Pokaż, a kto tam jest?
Bony i Bony.
Nie! To jest Twilight i Fluttershy.
Twilight i Rarity.
Tak. Dobra, odpalamy. Czekaj, jeszcze to wykadrowanie. Kurwa, 10 minut zajęło nam rozstawianie kamery tutaj. Świetnie.
Ja już to widzę wszystko, dawaj, czytamy.
Mówimy.
Nie, ja tak. Nie bez powodu <laughs> stoję właśnie. Nie po raz pierwszy staje mi, <laughs> przychodzi mi stawać. I nie bez powodu stoję właśnie tutaj. I nie bez powodu stoję właśnie tutaj. Otóż pałac znajduje... I nie bez powodu znajduje się właśnie tutaj. Otóż pałac znajduje... Stoją.
Stojący. Za mną. Znajdujący się za mną.
Andrzeja... Dobra, odpuszczam to skurozwęg.
Chmury.
Ale czemu się cały czas, że ten skurozwęg, że skurwozwęg? Że kur...
Jak lubisz? Damian, o! <laughs> Sława.
No weź, proszę cię, albo wyjdź za tą fontannę. Aha. Pieseł. Ja chcę mieć pieseła na materiale. I nie bez powodu znajduje się właśnie tutaj. Znajduje się, okej, i stoi. Dobra. I nie bez powodu znajduje się właśnie tutaj. Otóż pałac stojący za mną pochodzi z drugiej połowy XVII wieku i został wybudowany przez Andrzeja Męcińskiego. Jednak... A co?
Na zlecenie. A nie przez niego.
<laughs> Szlachcic Andrzej Męciński brał cegły i stawał, układał pustaki, bo nie miał co robić.
Kładce.
Nudziło mu się. Ale to od razu cięcie.
Dobra.
Jeszcze raz.
Ujęcie czwarte.
Drugie.
Czwarte.
Jakie czwarte?
Nie wiem.
Męcińskiego. Jednak obecny stan, wygląd. Kurwa, jak ja to?
Tak.
Stan, wygląd?
Wygląd.
Stanisława Męcińskiego.
Andrzeja.
Kurwa, Stanisław Męciński co innego. A pokaż to jeszcze, a wspominanego? A czekaj, a o czym... Jestem dobrze? Od pasa w górę?
Tak. Odtąd.
Dobra.
Takie po pierwsze.
Okej, może być po pierwsze. Będę jak król. I nie bez powodu filmujemy z fontanny. <laughs> Jednak obecny stan różni się od tego sprzed 600 lat. Dlaczego? 400 czy 600?
Wygląd 400, a nie stan.
400. 600 lat, 600 lat to ma sam Działoszyn. I został wybudowany. Tutaj otóż pałac... <laughs> Kurwa, które to jest ujęcie już? Licz ujęcia. Ej, ty powinieneś mieć taki zeszyt i tam takie kreski stawiać, jak ci w więzieniu co odliczają.
Pałac.
Tego przed 4... Kurwa, zająkałem się.
Nie jest taki sam jak.
Jednak obecny wygląd różni się z tym... Jak różni się?
Nie jest taki sam.
Nie jest taki sam. Jak ten sprzed 4...
Jak 400 lat temu.
Jak 400 lat temu. Dobra. A co dalej jest? Jak 400 lat temu? Może inaczej.
I'm out.
Siemano, z tej strony mrożon i mamy 68 dni do matury.
Dzisiaj znajdujemy się w...
Dzisiaj znajdujemy się przed Pałacem Męcińskim. Jest to taki ziomek, słuchajcie, kurwa, z XVII wieku. Andrzej postawił to, a potem Stasiek to przebudował. Jebnął nam, słuchajcie, kościół, który jeszcze zdążył się spalić 10 razy i wyszło tak. I ogólnie Działoszyn był żydowską dzielnicą i było w chuj Żydów, 65% Żydów w XVIII wieku to byli 65% Działoszaków, kurwa, nie Żydzi.
I tak wygląda historia Działoszyna. W II wojnie światowej został zbombardowany i tak został po dziś dzień nie został odbudowany. Do widzenia, dziękuję Państwu.
Cięcie. Po robocie.
I nie bez powodu, się właśnie Patrz, jakby tu teraz odpalili tą fontannę, to bym dostał w kamerę.
Nie bez powodu.
Nie bez powodu nagrywamy z fontanny. Przez jego poprzednika, kurwa, i zjebałem opowieść. A nie muszę wszystkiego mówić. Panie reżyserze, co jest nie tak?
Reżyseru.
Panie reżyserze.
Nie, reżyserzu. Napisał, ale nie musi wszystkiego mówić. Kurwa.
Zaczęliśmy 30.
Bo mogę.
Męcińskiego. Dlaczego się tak bujasz i przez ciebie się nie mogę skupić?
To sorry.
Czy możesz sobie wyjść?
Będę stał tak.
Usiądź se na ławce z XVIII wieku.
O. Śpiewające fortepian.
Cześć. Kurwa, serio. Nie bez powodu.
I nie bez powodu znajduje się właśnie tutaj. Ej, no spokojnie zasłonisz. Tylko to ciężko.
Tak?
Zasłaniasz?
Wszystkich?
No.
Tak będę stał.
Ale nie, serio.
Tak, co? Tak?
Prawym ramieniem zasłaniasz.
Tak będę musiał. Nie bez powodu znajdę się właśnie. Mistrzowie drugiego planu. Pierdolę to no. Śpiewające fortepiany. A tam jest fortepian u góry.
Ta.
No. W sali konferencyjnej.
To się pobawimy śpiewające.
Rudy Schubert. Zagram ci dla Elizy.
Umiesz?
No. Dokonał gruntownej przebudowy pałacu oraz jego otoczenia.
We made it!
Teraz zaraz w Vegasie jakoś to usunę i będę tak trzymał i ty będę się po prostu patrzył na swoją rękę.
No. Patrzę się na rękę.
<laughs> A może zrobi tak, że ja będę o i podłoży się głos.
<laughs>
Trzymaj. Czy jestem na środku?
Tak. Prawie. O.
Dobra.
Prawie.
Kurwa, idź już sobie.
Kawałek.
Wyjdź z fontanny.
Kawałek tu. O, kawałek tu. Tu. Kawałek nie tak, no.
Wyszedłem. No dobra, no idź już.
Dobra.
Fajna. Fajna. Program o Działoszynie. No to ten pałac. Dim, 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 the end. Podział partera i podziemi. Piwnicy. Podziemi.
Parteru, a nie partera.
Parteru i podziemi. Lochów. Lochów trzymali tam niewolników. Otóż w XVIII wieku Stanisław Jezu. W drugiej połowie XVIII wieku czy w drugiej? Przerwa na reklamę.
Czy twoje włosy są... No to nie jest takie proste, że wszystko od razu. Na konkurs. Mam, o Działoszynie. Jedna kwestia, tylko ja za bardzo chcę wszystko tak samo jak jest. Dobrze, panie reżyserze, mogę dalej? <laughs> A może pan przyciemnić troszkę słońce, bo mi świeci. Ale tak o 10%, jak panie reżyserze. Proszę do oświetleniowca tam. To światło punktowe z prawej strony troszkę za mocno. W połowie XVIII wieku, wykorzystując ja 400, 400, 400, 400, sprzed 400.
400.
Aha, bo 400 set to byłoby sprzed 400 lat. Tak, tak. Jezu, ale powiedział? No, dlatego tu jesteś, reżyserze.
40 tysięcy byś powiedział.
Nie, 400 set.
No.
A, no to dwa, no to 40 tysięcy. Widzicie? Jaki stary Działoszyn? <laughs> Jeszcze przed powstaniem państwa polskiego.
Jeszcze Jezusa nie było.
Mam 100 set złotych. <laughs> Ile płacę? Złoty set złotych. <laughs> 400, 400. No czemu set? To przez ciebie, no. Nie jest taki sam jak 400, 400. Kurwa, no. 400 lat temu. Serio? Serio? No ja wiem. I have no idea what I'm doing. <laughs> Dobra, ostatni raz. Słuchajcie, obiecuję wszystkim, że to jest ostatni raz i powiem wszystko. A jak nie, to nie wiem. To wykąpię się w fontannie.
To sklej.
Wejdę do fontanny. Dobra, pełne skupienie. Chillaucik. Niezmieniony został jedynie podział parteru w XVIII wieku. Stanisław Męciński. Przeczekaj, daj mi. Kurwa, co ty <laughs> Reżyser we mnie kamieniami rzuca. Okej, ostatni miał być, tak? Podejście? Zobaczysz.
Było.
Nie, nie, to nie było, to były jaja. Do tej pory żartowałem, teraz po poważnie. Jak ten 400 lat... Jak ten... No, jak 400 lat temu. 400... Chyba tak, będzie lepiej. Jak 400 lat dokonał gruntowny zmian, gruntownego remontu, gruntownych zmian. Jak tam jest? Gruntownej przebudowy zamku oraz jego okolicy. Nie okolicy.
Dobrze.
Nie okolicy powiedziałem?
Okolic.
Ale nie dałem żadnego pauzy, stopu, musi być kurwa okolicy. <laughs> Jeszcze raz. Dobra, odsuń się.
Dobrze było, kurwa, dobrze było.
Nie, bo ja... Ale ja muszę mieć 1-2 sekundy z takiego stopu, żebym mógł wejść z czymkolwiek. A ja tu zaraz... Wiesz.
Kamień mam.
Cicho. Zamku oraz jego otoczenia. Jest! Udało się w końcu! Jest! Dobra. Ile nam to zajęło? 36, 20 minut. A będzie to trwało nie wiem ile. Mamy Oscar?
Mały Oskar to Oskar.
Chyba się, a ty dostałeś Oscara?
Nie, następną nagrodę gramy.
O, a właśnie.
Chociaż
Proszę bardzo. To jest działoszyńskie Stonehenge. Tak, tutaj jeszcze muszę powiedzieć coś takiego.
Nie bez powodu
Mogę ci zdradzić ten miejsce geocaching, kojarzysz to?
Tak. Jaki uciekinier! Wow!
Teraz tak, obróć mi w moją stronę. Jak jestem?
Przepięknie.
Jestem piesełem, ja nie będę prasować, no. Ej, no pieseł, proszę cię, no. Nie no dobra, no pieseł jest piesełem.
How, how, motherfucker.
<laughs> No chodź tu, bo weź mi, no ja to tak, nie no weź to Vice City, proszę cię, no kurwa, no. Lubię Vice City, ale no... Reżyser odcienił, za co ja ci płacę?
Nie płacisz.
Kurwa, dostajesz banie z boku, no. Aluzją do... No, do czego?
Kościół, nie, mówiąc o Stanisławie nie. Z tego samego okresu pochodzi
Tak, tak, to jest to. Ty, ale jest tak w chuj nierówno.
Teraz jest kurwa prosto.
Nie jest prosto, co ty pierdolisz.
Tak, bo jest prosto na ciebie. No.
Ale mi chodzi o prostość względem całej reszty, nie?
Względem zamku jest prosto. I ciebie. No kurwa serio.
I miały być aluzją i były aluzją. Do Potockich i Czartoryskich. Mamy to! Mamy to! Nie ruszę się, nie ruszę się. Co, źle?
Dobrze.
Panowie, mamy to. Panowie, no kurwa, co jest grane? Panowie. Nie, no kurde.
Kościele pod wezwaniem znalezienia Krzyża Świętego i Świętej Marii Magdaleny.
Pod wezwaniem Krzyża Świętego i Świętej Marii Magdaleny. Mówiąc o Stanisławie Męcińskim, nie można nie... No więcej tych samochodów, może więcej, co? Więcej. Ja może kogoś z policji może, żeby zatrzymał ruch na razie. To na tym odcinku. Nie Stanisław Męciński. I czemu przejechał? Nie mógł przejechać 5 sekund później, no kurde. Męciński. I znowu następny. Wspomnieć o...
Nadjeżdżającym samochodzie.
<laughs> Nadjeżdża. Mówiąc o Stanisławie Męcińskim, nie sposób nie usłyszeć przejeżdżającego samochodu. Siódmego roku jego fundatorem był przejeżdżający tir. <laughs> Stanisław Męciński. Mamy to, mamy to. Boże, miałem takiego kumpla, co, bo był też ministrantem, nie? Za każdym razem jak był w tym w zakrystii, to brał i wpieprzał opłatki. No. Wino to chyba już mało kto pił, ale opłatki to wpieprzali. To z winem to jest raczej bójda, ale to, że opłatki wcinają ministranci, to jestem w stanie uwierzyć, bo sam to widziałem.